Cześć, tu Franek. Dzisiaj, jak pewnie widzicie, pierwszy, y, pierwsze trzy moje selekty, które do mnie dotarły. Yy, trzech Polaków. Yy, pierwsza rzecz to jest fioletowy Lewandowski, druga Lewandowski Equalizers i Błaszczykowski fioletowy Pride. Yy, to są pierwsze trzy karty z Polaków, które do mnie doszły, aczkolwiek yy, przyjdą jeszcze później, w drodze jest jeszcze trochę tych kart. Yy, I tak, pierwsza, Lewandowski. Karty są y, selekty podobne dość do Prizmów. dziewięćdziesiąty czwarty z dziewięćdziesięciu dziewięciu. Karta fioletowa. Dalej. To jest zwykła karta. I y, Pride Błaszczykowski fioletowy. Siódmy, sześćdziesiąty siódmy z dziewięćdziesięciu dziewięciu. I tak, jeśli chodzi o tę kolekcję, to będę chciał zebrać y, ten bazowy set, czyli te sto bazówek i jak najwięcej kart właśnie z Polakami różnych kolorów. Y, Jest w sumie tych osiem kart y, z Polakami w całej kolekcji, bo są cztery bazówki: Lewandowski, Błaszczykowski, Milik i Piszczek, Equalizers Lewandowski i trzy Pride'y, Błaszczykowski, Lewandowski i Boruc. Yy, oprócz tego, yy, tak, rodzajów kart jest o wiele więcej niż w Prizmie, ponieważ oprócz tych zwykłych kart yy, doszły również karty Camo, yy, tie-dye i yy, naprawdę tych kart jest o wiele więcej. O, oprócz tego mamy również, każda yy, karta ma dodatkowy jakby yy, są karty z innym obrazkiem, z innym zdjęciem piłkarza. Nazywają się to karty Variation i one osobno są we wszystkich rodzajach i można je rozpoznać po tym, że mamy tutaj w rogu taką piłkę. Właśnie to jest akurat y, właśnie karta Variation Lewandowski i taka karta trafia się raz na boksa i jest w różnych rodzajów. I przez to właśnie, że są takie karty, to w sumie mamy każdej karty dwadzieścia cztery rodzaje aż do zebrania, więc naprawdę masa. W Prizmie było ich chyba osiem czy dziesięć. Tutaj mamy dwadzieścia cztery, a więc naprawdę bardzo dużo. No dobra, co tam jeszcze było ważnego, jeśli chodzi o to? Jest do mnie w drodze jeszcze dość sporo tych kart, a więc będę nagrywał filmy, jak do mnie tylko przyjdą, żeby wam pokazać te karty. No dobra, i to tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli podobają wam się filmy, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. Zapraszam na następne moje filmy. Cześć!